Dzień dobry, Jakub Pieszankowski, lowicz24. Dzisiaj naszym gościem jest pan Zbigniew Zagajewski, historyk, miłośnik ziemi łowickiej oraz, co najważniejsze, osoba lokalnie utożsamiana z nienaganną etykietą, która będzie tematem dzisiejszej rozmowy. Kindersztuba. Proszę powiedzieć, co pan rozumie pod tym pojęciem?
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Kindersztuba, jak mówi język naszych zachodnich sąsiadów Niemców, die Kinder, dzieci, die Stube, pokój, pomieszczenie, część domu mieszkalnego. A więc coś związanego z pokojem dziecinnym. Nie zawsze tłumaczenie literalne oddaje istotę rzeczy. Tu nie chodzi o wyposażenie pokoju dziecinnego, nie wiem, w łóżeczka, zabawki, stoliki do odrabiania lekcji, tylko chodzi o to, co przynajmniej w rozumieniu Niemców XVIII-XIX wiecznych powinno się dziać w pokoju dziecinnym, dopóki tam będą właściwi lokatorzy, czyli ludzie do lat 18. Tam miała się odbywać praca wychowawcza, polegająca na kierunkowaniu dzieci przez dorosłych w taki sposób, aby, kiedy one same będą już dorosłymi, zachowywały się w życiu publicznym w godny, właściwy, jak to wówczas często mawiali Niemcy, zacny sposób, tak żeby nie przynosić wstydu swoim czy żyjącym, czy już zmarłym rodzicom. Że był to sposób myślenia, wydaje się z perspektywy wieków całkiem sensowny, to tę nazwę z języka macierzystego wynalazców, a więc z niemieckiego, przejęli pozostali Europejczycy, potem zawędrowała również na inne kontynenty. No i stąd możemy rozmawiać o Kindersztubie w Polsce 2012 roku.
Czyli można powiedzieć, że kindersztuba jest zbiorem zasad. W takim razie kto bądź co ukształtowało te zasady?
A to jest bardzo trudne pytanie, panie redaktorze, bo należałoby wtedy postawić pytania pomocnicze, a zależy gdzie, ewentualnie a zależy kiedy. W czasach, kiedy kształtowało się pojęcie Kindersztuby, a więc na przełomie XVIII-XIX wieku, zasady, przynajmniej w dziedzinie kultury osobistej i zachowania się w życiu publicznym, regulowali, ustanawiali ludzie przynależni do elit finansowych, a więc ci, którzy byli bogaci, co utożsamiało ich z jeszcze innym pojęciem. Ci, którzy byli wykształceni i obyci w świecie. Kto nie miał na to środków, nie mógł się ani uczyć, ani podróżować wówczas. I dzisiaj są z tym problemy, ale dzisiaj o wiele mniejsze. Natomiast dwa wieki wstecz, jak ktoś chciał mieć dyplom uniwersytecki i wiedzę o obcych krajach z autopsji, no to eo ipso był zmuszony dysponować wielkim majątkiem już w dzieciństwie, czyli jego przodkowie musieli takim majątkiem dysponować, bo inaczej nie miał za co. W związku z powyższym ludzie z elit, szlachcice, przedstawiciele burżuazji, duchowni, To oni swoim zachowaniem dawali niższym klasom, ludziom uboższym, wzorce, jak powinien zachowywać się człowiek elegancki, człowiek szarmancki, człowiek, najogólniej rzecz ujmując, dobrze wychowany.
A proszę mi powiedzieć, czy jakieś wzorce kindersztuby były zaczerpywane z rygoru wojskowego?
Bezwzględnie tak. I to zarówno w kraju, skąd określenie kindersztuba pochodzi, bo przecież w Niemczech narodziło się określenie w cudzysłowie dryl pruski, gdzie najwyżej rozwinięty i najsilniejszy ekonomicznie i militarnie land dawnej Rzeszy, Królestwo Pruskie, Königreich Preußen, oddziaływał na wszystkie pozostałe kraje niemieckie. I potem, kiedy zjawisko się rozpowszechniło na skalę Rzeszy, również oddziaływało na resztę Europy i świata. Niemcy uważali, nie mnie o tym rozstrzygać, czy słusznie, czy nie, że armia i generalnie struktury hierarchiczne, policja, żandarmeria, wywiad, służba celna, służba skarbowa, to są instytucje bliskie ideału, bo tam praktycznie wszystkie sytuacje, które w godzinach 8-16, w godzinach pracy możemy spotkać, są skodyfikowane przez jakieś przepisy. I na zasadzie, jak nie wiesz, co zrobić, otwórz regulamin na stronie X i poszukaj sobie paragrafu Y, to znajdziesz odpowiedź, co zrobić. Dzisiaj już wiemy, obserwując rozwój społeczeństwa, że wszystkiego się nie da przewidzieć i wszystkiego się nie da skodyfikować. I że zawsze życie człowieka, szczególnie jeśli jest cywilem i nie podlega regulaminom, jest bogatsze od tego, co wymyśliłby dowolny, nawet najbardziej genialny urzędnik, choćby był on cesarzem czy papieżem. Ale wtedy ludzie jeszcze bazowali na oświeceniowej ideologii, która mówiła, że racjonalnie, czyli umysłowo wszystko da się opracować, więc regulamin wojskowy czy policyjny uważano za ideał. Jeżeli się będzie chodzić kanciasto i energicznie, trzaskać obcasami na widok ukochanej, ustępować z drzwi na odległość, nie wiem, 2 metrów w lewo, to będzie to ideał. Nie zawsze na pozorach zewnętrzności ideał bazuje, ale autentycznie, tak jak pan redaktor zapytał, to w tamtych czasach funkcjonowało.
A proszę powiedzieć, czy dzisiaj, w roku 2012, kindersztuba jest wymierająca, czy w dobie hasła bezstresowe wychowanie zjawisko to ma jakąś siłę przebicia?
Wielką. Proszę pójść do dowolnej firmy prowadzonej przez arystokratów z Europy Zachodniej, Ameryki Północnej bądź Izraela. Bezstresowe wychowanie uczynione przez nawet bardzo pustogłowych ludzi, którzy chyba przez pomyłkę opatrzności Bożej nazywają się rodzicami, kończy się tam w ciągu 3 sekund po przejściu bramy przez kandydata na pracownika. Jeżeli on nie będzie robił tego, co każe duży, tłusty i łysy pan zwany prezesem, to wyjdzie dwóch dużych, ciężkich i na czarno ubranych panów z ochrony i wyrzucą go za bramę. I żaden sąd, ani żaden inny organ nie przyjmie żadnej skargi. Koniec dyskusji.
Bezstresowe wychowanie jest dobre do ukończenia 18 lat. Potem, jak trzeba takiego biednego jelenia wysłać do roboty i trafi na takiego prezesa, albo w ciągu 3 sekund dorośnie, albo czekają na niego kanały ściekowe pod wielkimi miastami, gdzie środowisko kloszardów ma swoje królestwo, albo zawsze może jeszcze skoczyć z bloku, znaleźć postronek i drzewo w parku, bo nie będzie miał środków utrzymania. Albo się dostosuje do pewnych zasad, czy je nazwiemy kindersztubą, czy inaczej, albo po prostu będzie skazany na zagładę, bo nie będzie miał środków utrzymania. Z człowiekiem nieszanującym mądrzejszych, bogatszych i starszych, a to najczęściej jest junktim tych trzech czynników w jednym, nikt się liczył nie będzie. Panie Wandeczko, proszę wezwać ochronę. I to jest koniec rozmowy.
A proszę powiedzieć, kindersztuby uczymy się w domu, czy uczymy się od nauczyciela w szkole, kiedy dojrzewamy?
Panie redaktorze, odnoszę wrażenie, że kiedy dojrzewamy, na wiele rzeczy jest już za późno. Ja nie aspiruję do twierdzenia, że coś wiem, bo jestem tylko człowiekiem z prowincjonalnej wsi, któremu jedyne, co się tak naprawdę udało, to to, że się nieco zestarzał. Natomiast obserwowałem w życiu takie osoby, częściowo jeszcze żyjące, częściowo już przebywające w zaświatach, które nie bez powodu uważałem za autorytety. I takimi one dla mnie były. Otóż ci ludzie, jak chociażby moja zmarła mama, mój zmarły dyrektor z czasów licealnych, czy mój zmarły profesor z czasów uniwersyteckich, powtarzali zupełnie jakby się umawiali, a przecież nie mogli, bo nie znali się osobiście. Jedną i tę samą zasadę. Ona brzmiała: do lat 5. Kiedy usiłowałem się z nimi dogadać, o co tak właściwie chodzi, udzielili mi odpowiedzi za każdym razem tak samo brzmiącej, że w psychice człowieka, w regułach kierujących jego zachowaniem, jest tak samo jak w fizjologii człowieka, w regułach kierujących chodzeniem, utrzymywaniem równowagi, posługiwaniem się rowerem, nożem i widelcem i jeszcze czymś. A mianowicie, jeśli pewnych umiejętności dziecko nie nabierze do lat 5, to potem, choćby nie wiadomo jakie wysiłki czyniono w szkole, w pracy, w rodzinie, o ile będzie miało nieszczęście takową założyć, zostanie tatą albo mamą, to już są spóźnione usiłowania, bo pewne rzeczy albo zostaną wdrożone przez starsze pokolenie takiemu dziecku we wczesnym dzieciństwie, albo ono w pewnym sensie będzie emocjonalnie kalekie do końca życia, będzie samo siebie krzywdzić i będzie stanowiło problem dla bliźnich.
Rozumiem. Na co dzień ma pan kontakt z młodzieżą. Proszę powiedzieć, jak pan dostrzega, jak oni podchodzą do tematu etykiety swoich zachowań?
Znowu nie ma reguły. Panie redaktorze, być może nie tego pan ode mnie oczekiwał, ale obaj doskonale wiemy, że człowiek to nie jest samochód, człowiek to nie jest pralka ani odtwarzacz DVD, nie powstaje na taśmie. Każdy z nas jest indywidualnością. Ma innych przodków, inne warunki w domu okresu dzieciństwa i dojrzewania ma za sobą. W związku z powyższym zachowanie młodzieży Jest zdeterminowane tym, skąd ona pochodzi. I nie chodzi mi o geografię, że Iksiński pochodzi, nie wiem, z Dyneburga, a Igrekowska pochodzi z Kapsztadu. Nie, to nie o tym mówię. Chodzi o to, czy dana osoba, zupełnie nie jest istotne przy tym, czy mamy do czynienia z dziewczyną, czy z chłopakiem, czy mamy do czynienia z kimś, kto jest w szkole zasadniczej, czy ktoś jest na uniwersytecie. To są akurat uniwersalne reguły. Czy dana osoba otrzymała pewne, jak to mawiano w dawnej Polsce, w cudzysłowie, wzorce aplikacyjne w domu, czy też ich nie otrzymała. Wzorce aplikacyjne, czyli wzorce nie na zasadzie ktoś usiadł i tłumaczył 3 godziny, tylko ktoś tłumaczył na własnym przykładzie, pokazując coś, jak to się robi. To tak jak Napoleon opowiadał o swoim tacie, że uczył go metodą uczę cię czegoś, robiąc to. Więc jeżeli ktoś ma tak właśnie wzorce wyniesione z dzieciństwa, to choćby nie wiadomo gdzie trafił, łącznie, nie wiem, z klubem Le Madame w warszawskim Śródmieściu, ja się nie będę obawiał o to, czy on się będzie umiał zachowywać, czy nie. Natomiast jeżeli ktoś takich wzorów nie otrzymał, to choćby nie wiadomo ile mu tłumaczyć w wieku lat 18 czy wyżej, to obawiam się, że on może prezentować problem, który kiedyś został pod moim adresem skomentowany 20 kilka lat temu jako: strzeż się ludzi, którzy już się zestarzeli, ale jeszcze nie dorośli.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dzisiejszym naszym gościem był pan Zbigniew Zagajewski. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.